Przypadki miłosne. Anna Skoczek.
Wioletta Nowacka. Cześć.
Cześć.
I think everyone would love to just meet someone in a bar or grocery store.
Każdy chciałby poznać kogoś gdzieś w barze czy w spożywczaku.
But now,
Ale dziś najłatwiej kogoś poznać w aplikacji randkowej.
yeah, you can find
W Tinderze znajdziesz po trochę wszystkiego.
one little swipe can change it.
Jedno przesunięcie palcem po ekranie zmienia wszystko.
Cześć Wiolu.
Cześć, Aniu.
Oglądałaś Oszusta z Tindera?
Nie.
Jak mogłaś?
Boże, nie oglądałam.
Taki film na Netflixie, koniecznie nadrób, tak, tak, oszust, oszust z Tindera.
Tak? Nadrobię. Ale za to mam świetne doświadczenia osobiste jako naukowiec na Tinderze.
Ty z tej strony Tindera przerabiałaś, yy, sprawdzając, co tam się dzieje i na co trzeba uważać. Ja ci tylko w skrócie powiem, o co chodzi. Oszust z Tindera, bardzo przystojny facet, przedstawiający się jako milioner, oszukał Bóg wie ile kobiet z całego świata na ponad dziesięć milionów dolarów, właśnie łowiąc je na, na taką wizję, nie wiem, super wakacji, serwował nawet im te wakacje. Nawet niektórzy porównują to do takiej piramidy finansowej, że od jednej laski brał pieniądze, żeby drugą rozpieszczać, no i tak dalej, i tak dalej. Potem od tej następną i tak i, i, i budował sobie gdzieś tam to swoje bogactwo.
Mhm.
Niestety po tym filmie bardzo dużo pojawiło się takich opinii dotyczących tych kobiet, że one takie głupie, że dały się na to nabrać, że to jest ich wina.
To są zazwyczaj kobiety, które mają wysokie standardy moralne i bardzo dużą empatię. Osobiście też zwiedzałam tego Tindera, na czym polegają tam różne myki. I osobiście też trafiłam na szajkę oszustów i wiem, jak, na czym polegają te wstępne gadki tych oszustów, że oni zawsze najpierw zalewają, tak jak w sektach, zalewają tą kobietę najpierw tymi oczywistymi, takimi banalnymi dosyć komplementami na temat jej urody, tam wszystkich rzeczy, czyli łowią. Potem, i to zazwyczaj bardzo krótko, jak ona, jak widać, że ona reaguje i się bardzo cieszy, czyli merda ogonkiem na te usłyszane tam komplementy. To są takie, wiesz, komplementy dokładnie z Harlekina, czyli takie przerysowane, takie co normalny, zdrowy mężczyzna nie ośmieliłby się powiedzieć, bo by były za banalne dla niego. Ale one są właśnie tak złaknione tych komplementów, że po prostu uznają to za furtkę i wejście do tego związku. No i on złowił. Czyli one jakby reagują żywiołowo na, na te banalne komplementy, po czym zaczyna się scenariusz opisów, jak to on ma źle z czymś w życiu. Na razie on tylko narzeka, mówi, córkę mam chorą, albo wspólnik mnie właśnie oszukał, czyli sprawdzają, czy ona zareaguje empatią. Jeszcze nic od niej nie chcą, tylko na razie afiszują się z tym, że coś im w życiu nie wychodzi, czyli kaczuszka pokazuje, że ma nóżkę złamaną, nie? A na początku za, za, zasiała tymi komplementami. Aha, a we wstępie zawsze piszą, że mają bardzo wysokie stanowiska, czyli że albo dyrektor, albo jakiś prawnik, albo zawsze w te prestiżowe zawody. Przed komplementami to występuje, czyli na dzień dobry, że on taki jest, że ma tam dużo. Także ona jest jakby złapana w taką siatkę powoli. No i jeśli ona zareaguje empatią na to, czyli na przykład zainteresuje się i zada pytania, a jak tam, a czemu, a co, czyli zacznie się opiekować tym problemem.
to on zauważa, że ona jest świetnym kandydatem i spełnia wszystkie cechy ofiary, bo jest i spragniona, i na tyle, żeby nie zauważyć, że to są gry, i na tyle empatyczna, żeby zacząć dawać mu te różne zasoby emocjonalne, a potem będzie już pewne, że jak da zasoby emocjonalne, to da zasoby materialne. Czyli ostatnim stadium, jak ona tam zacznie się krążyć wokół tych problemów jego pseudoosobistych, czyli się interesować żywiołowo, no to wiadomym jest, że będzie ją wciągał w to, żeby mu pomagała emocjonalnie, a potem poprosi ją o pieniądze, żeby go wyratować z tych emocjonalnych problemów i ona mu to zapłaci, bo będzie wiedziała, że właśnie pracuje na pierwszą randkę.
Straszne, bo, bo to pokazuje, że kobiety nie muszą być głupie, żeby jakby stać się tymi ofiarami, tylko po prostu ktoś gra na, na ich brakach i na...
Mhm. Tak. I to jest wytrawne. Patrz, nie oglądałam tego filmu, ale wiem, że tak jest, bo ja po prostu w Tindera się zaciekawiłam swego czasu i, i chciałam posprawdzać te mechanizmy.
No. Mhm.
I zauważyłam, że ten kawałek jest gigantycznie duży, tych mężczyzn, którzy tworzą te sieci. Sieci dosłownie są jak pająki.
Dlaczego kobiety dają się oszukiwać na Tinderze? Jak to jest możliwe?
No często dlatego, że są zdesperowane, czyli długo wyczekują na miłość. Poza tym często są to osoby bardzo wrażliwe emocjonalnie, empatyczne i pełne wielu różnych zasobów i z na tyle niskim poczuciem własnej wartości, żeby nie uważać, komu je dają. Czyli z tak zwanym obniżonym progiem czujności na oszustów. Tak zwane wrażliwe, dobre, trochę naiwne.
Tam akurat ten przypadek był trochę inny, bo on się z tymi wszystkimi kobietami spotykał, nie? W jakiejś tam w realu.
Mhm.
Ale często słyszy się o takich oszustwach przez Tindera czy przez inne portale randkowe, gdzie kobiety nawet nie spotykają się z tymi mężczyznami, a już na przykład dają im pieniądze, na przykład na spotkanie.
Bo to jest to samo, mówię ci, co mechanizm w sektach. Mechanizm taki precyzyjnego budowania zaangażowania krok po kroku, emocjonalnego. Jak się dobrze wkręci ofiarę emocjonalne uzależnienie, to oddanie wszystkich pieniędzy jest kwestią naprawdę chwili. Wtedy tam zdrowy rozsądek już nie ma nic do zrobienia, bo go tam nie ma. Więc chodzi tylko o to, żeby sobie uświadomić, że oni tak misternie budują to zaangażowanie i budują tą iluzję wiarygodności. I wtedy kobieta jakby daje coraz więcej, dostając prawie nic.
Mówiłaś tam, wspomniałaś też o tym, że oni w pewnym momencie zawsze pojawia się w tych historiach jakaś u nich ciężka sytuacja. U mnie koleżanka miała taką sytuację na Tinderze też, że facet mówił jej, że jest tam żołnierzem amerykańskim, ale w taką bardzo trudną sytuacją życiową.
Mhm.
Jego rodzice zginęli w wypadku samochodowym.
Tak. I wtedy oni sprawdzają, poczekaj, to jest taki papierek lakmusowy u nich. Jak oni zaczynają w ten sposób angażować kobiety, to sprawdzają, czy one są empatyczne i czy się interesują. To jest bardzo ważna zmienna do wykorzystania. Żadna osoba nie da się wykorzystać, jak nie jest empatyczna.
Żadna nie odda swojej kasy, jak wcześniej nie odda swojego serca i za- zainteresowania. Więc oni sprawdzają, to jest bardzo łatwe do sprawdzenia. Powiedz komuś, że jesteś w ciężkiej sytuacji, a zobacz, czy ona się będzie tobą opiekować. No to proste, proste jest. Więc wypowiadają te tysiące różnych banalnych historii, jak to ktoś ich skrzywdził, używając też odpowiednie słowa, bo oni się tak nie użalają wprost, jak takie ciapy. Tylko mhm,
Tak, tak, tamten też nie, bo tamten tylko opowiadał o tym, że on za chwilę przyjedzie do Poznania, bo ma tu rodzinę swojej matki zastępczej i tu właśnie tam pojawiła się ta historia o tym, że rodzice zginęli w wypadku, obydwoje.
mhm, tak. Tak, oni tak to opakowują, że trzymają gardę niby, a w tle opowiadają, jak to im się dzieje krzywda. Tylko nie używają słowa krzywda, tak? Tylko mówią to i tak. I sprawdzają, jaki to jest typ kobiety. I wiesz, kobiety, które mają taki rys matki niosącej na grzbiecie cudze problemy, czyli takiej opiekunki, to takie, dla nich to jest taka kaczuszka z kulawą nóżką, to jest coś cudownego, bo wtedy one się czują potrzebne. Wiesz, czują, że mają dla kogo w końcu żyć, że teraz to one się dopiero zaopiekują tym mężczyzną, że mu serce tu na dłoni i rady, i się w ogóle go, nie wiem, przy...
I że biedny on miał pecha przez całe życie, a teraz będzie miał szczęście.
Mhm. To teraz na mnie spo... szczęście, bo na mnie spotkał. I wiesz, i on, jak widzi, że ona się zaczyna tym interesować, czyli zadawać pytania na temat tego jego położenia, jak zacznie dawać mu rady i wsparcie, i wiesz, i sama go pytać, już nie proszona później, on już nie mówi o tym problemie, ona go sama dopytuje, to on znaczy, że on złowił. Czyli w sektach ten sam mechanizm panuje. Najpierw zalewają, wiesz, zainteresowaniem, miłością, tak jak on, ta faza komplementów, żeby ona się zauroczyła, zachwyciła, że, żeby ona się poczuła ważna. To, to wystarczy chwilę, nie? Żeby ona dostała ten pakiecik, że dla kogoś ona jest na przykład numer jeden. Nie? To potem ona będzie musiała się odwdzięczyć dziesięciokrotnie, bo osoby z niskim poczuciem wartości właśnie tak robią. Te, co mają dużo zasobów, a niskie poczucie własnej wartości, dostają jedną część, a oddają dziesięć. Więc ona wtedy się będzie odwdzięczać, nie? Odwdzięczać, odwdzięczać i tak się troszczyć, i troszczyć, i troszczyć. No i on wtedy wie, że ona już jest jego, że ona jest wkręcona w zaangażowanie emocjonalne, bo już się czuje potrzebna dla jego problemów. No i wtedy nawet patrz, nie musi już więcej nic dać. Zobacz, jak, jak dużo takich kobiet musi być, skoro siatki powstają oparte na takim prostym mechanizmie, bo one się niczym nie różnią. Ten mechanizm za każdym razem wygląda tak samo, bo ja to zbadałam wielokrotnie. Czyli wchodziłam w te dialogi, takie durne. Wiedziałam, że, że ale, ale robiłam to.
No i, i, bo i klientki też ci opowiadały, nie?
Tak, tak, ale kilka razy, chyba z trzykrotnie zrobiłam tą akcję. Oni zawsze tak przystojnie wyglądają, wiesz, na te zdjęcia, bo one są fikcyjne. Są przystojni w sile wieku, uśmiechnięci zawsze, nie? I to jest bardzo podobny zestaw zmiennych. Bardzo podobny. Do tego etapu, kiedy za- zaczęłam zadawać te pytania, to zauważyłam, że oni coraz bardziej się rozkręcają, tacy rozochoceni, żeby, żeby wiesz, żeby chcieć więcej, nie? No ale, a jak ucinałam tą znajomość, to za dwa miesiące przychodziły mi od jego kolegów z innych kont. Halo, halo, bo to zazwyczaj są anglojęzyczni. I, i powiem Ci, że to jest mechanizm taki sam jak w sektach. Że najpierw rozbudzić zaangażowanie, A potem nagle zażądać jeszcze więcej. To jest mechanizm stopy w drzwiach się nazywa w psychologii. Czyli stopa w drzwiach, czyli najpierw trochę, najpierw zobowiążę go do kogoś tam do małego ustępstwa, a jak ten ktoś zrobi małe ustępstwo, to sam się poczuje zobowiązany do większego ustępstwa. Czyli żeby mieć poczucie spójności. No, jeśli darujemy coś małego, to będziemy myśleli, że w porządku jest dać coś więcej, a nie wycofać się z małego. Nie?
Na co zwracać uwagę w takim razie w trakcie nawiązywania znajomości przez Tindera? Mówimy tutaj o chyba najbardziej popularnej aplikacji randkowej,
Tak. No przede wszystkim uważać na ten pierwszy schemat, że gość prezentuje jako ważna jakaś tam intratna posada, że nie mówi po polsku, ale używa translatora. Tym translatorem wypisuje banialuki, jeśli chodzi o komplementy, czyli to są takie absolutne harlekinowe historie.
gdzie jeszcze fizycznie, no na logikę on nie może mieć podstaw do...
Tak, tak. Nie może mieć podstaw, żeby powiedzieć, jesteś najpiękniejsza, najważniejsza dla mnie, jesteś jak księżniczka, nie?
bo nie widział jej na żywo. Mhm.
I takie te super nadmiarowe, bo to widać, że to z czymś pachnie nieświeżym, nie? Że jest nadmiarowe. I że to, to właśnie ten translator, a że zawsze są super przystojni, no i że zaczynają opowiadać zazwyczaj bardzo szybko, nieproszeni, o swoich położeniu czy kłopotach. Wcześniej zaczynają sami pisać te elaboraty, bo one są kopiuj wklej te elaboraty, że jestem tu w Polsce, przyjechałem właśnie po, nie wiem, dwudziestu latach i chcę tu osiąść w Polsce, oto te bajery.
Mhm. Mhm.
Albo mam kontrakt wieloletni w Polsce, zazwyczaj jakiś tam bardzo intratny.
Aha.
To jest taka historia. I szukam stałej partnerki, chcę się zakochać. To, wiesz, takie pierdoły, o których normalny facet nie pisze w takiej pigułce naraz wszystkiego o sobie. Bo normalny facet dozuje, tak? Bo budując relacje musimy zawsze dozować, a oni wszystko walą naraz, nie? Na dzień dobry. No i sprawdzają, kto tak się ucieszy, że oni się tak zaprezentowali na talerzu. No zawsze kobiety zdesperowane.
Czyli na to zwracajcie uwagę i na to nie dawajcie się nabrać, no bo to już jest...
Nabrać. Tak, bo zaraz po tej opowieści, jak on tam wszystko wywala, no, mhm.
A kiedy się pojawia ta prośba o pieniądze?
A to wtedy już, kiedy ta kobieta na tyle jest wkręcona, że sama dzwoni.
Ale to będzie trwać tydzień, to będzie trwać miesiąc. Ile to trwa?
Wiesz co, to bardzo różnie. W przypadku tych zdesperowanych kobiet to czasami są historie, że po trzech miesiącach dochodziło już do prośby o, o wsparcie. Wszystko zależy, jak ona się szybko zaangażuje, czyli zacznie sama się kręcić wokół niego, bo na początku to on tam te robi, te prezentacje, tam, no, ale jak ona zacznie sama już, widzi, jak on już przejdzie do fazy ujawniania swoich problemów, nie? Jak ona się szybko zaangażuje i będzie nieproszona, go, te rady mu dawała i tam go pytała, no to on może wprost przejść już do...
Mhm.
Mm, się czuje ośmielony wtedy. No, jak ona już się sama obnaży z tą potrzebą dawania, no to się nie zawaha. Hmm?
Czyli jak już ona znowu zacznie pokazywać, że bardziej jej zależy niż jemu, czyli będzie właśnie tak jak mówisz, dzwonić, pisać, sama inicjować ten kontakt.
Tak, bo wie, tak, tak, bo ona chce tej randki, wiesz, i on wtedy zauważy, że ona szybko, że ona bardziej chce, to on wtedy powie, nie mogę na tą randkę przyjechać, bo właśnie mi się coś skichało i zacznie tutaj to tworzyć co? I ona z tym głodem, że ona już go prawie miała, wiesz, witała się tutaj z nim, nie? A, a on tutaj nie może, to ona będzie chciała mu ułatwić.
A.
Czyli to będzie taki też, mo- może tak być, że do, już bym do ciebie dojechał na randkę, ale no nie mam pieniędzy, tak?
Może tak być, tak. Mhm. Tak, nie mam pieniędzy, albo nagle się coś tu stało, mhm. córka mi tam w szpitalu, rozumiesz, jakieś tam straszne rzeczy, albo to wspólnik mnie oszukał, że taka straszna historia, nie? Przyjedź do mnie, albo nie wiem, opłać mi przy... I takie się zaczynają, nie?
Mhm.
No i wtedy one już, wiesz, to jest grunt zrobiony.
Zaczynają inwestować w to.
Mhm. Zaczynają inwestować, żeby on się zjawił. Takie to jest, ale to jest proste. Ten mechanizm jest zawsze taki sam.
To jeśli znacie kogoś, kto buszuje po portalach randkowych, to pole- polećcie mu ten odcinek, bo chyba dobrze, żeby, żeby wiedziały przede wszystkim kobiety, bo a powiedz mi właśnie, Wiolu, ja nie słyszałam o takim mechanizmie w drugą stronę, żeby kobiety nabierały facetów z taką skutecznością, żeby to oni przelewali pieniądze na przykład.
Tak, bo to jest mechanizm uszykowany na kobiety w tej sekwencji. Na tą kawałek kobiecości, które się nazywa zdesperowane, niskie poczucie własnej wartości i tak dalej. To jest ten, ten kawałek, to kobiety na niego cierpią.
Czyli faceta się nie da w ten sposób nabrać?
Nie, na facetów pewnie są inne, ale ich nie znam.
<laughs> Ja też nie. Faceci to z tego, co słyszałam, to tracili fortuny w klubach go-go, ale to pod wpływem jakichś środków usypiających bądź narkotyków.
Mhm.
I to z nich, zobacz, z nich można wyciągnąć pieniądze tylko w, <laughs> tylko w takim momencie.
Mhm. Przez ciało. Mhm. Tak.
Jak go uśpisz, jak mu coś...
Mhm. I podniecisz.
<laughs> Tak, i mu coś jeszcze dosypiesz do drinka.
Mhm.
A kobiety, a, a, a kobiety tak.
Mhm. A kobiety na uczucia, tak?
Mhm.
Mężczyźni na zmysły, czyli na seksualność, a kobiety na uwikłania emocjonalne, bo my jesteśmy bardziej emocjonalne, dlatego wszystkie mechanizmy polegające na manipulacjach.
I to się wszystko dzieje na trzeźwo, nie?
Tak, na trzeźwo. Dlatego, że mamy tak szeroko rozbudowaną uczuciowość, rozumiesz?
Nie możesz.
Dlatego manipulacje żerują na tych najsłabszych naszych punktach, nie?
Co się potem dzieje z taką kobietą, która dała się nabrać i zdała sobie sprawę z tego, że, że została nabrana? To ona już do końca życia będzie miała uraz do mężczyzn?
No już się... Wiesz, to wszystko...
Nikomu nie uwierzy?
Nie, to wiesz, to wszystko zależy od kobiety. Jak są laski, które, nie wiem, któryś raz już odwaliły sobie taki numer, to może za którymś razem przyjdą po rozum do głowy, że są w schemacie swoim własnym uwikłań i może to ich zainspirować któraś taka własna wpadka w końcu, żeby się zajęły autorozwojem. Inne się idą sądzić albo zrzeszać z innymi takimi oszukanymi, to też daje poczucie siły, wiesz, żeby nie pozostać w tej przegranej, tylko żeby to ujawnić. To też wymaga odwagi, że się daliśmy oszukać. Ale to też jest rozwojowe, wiesz, pójść i założyć sprawę, czy dochodzić swoich praw.
Tak, i to też nas wystawia na strzał, też kobiety wystawia na strzał, co pokazał właśnie ten film Oszust z Tindera, gdzie, tak jak ci wspomniałam wcześniej, mega fala takiego, no nie wiem, że hejtu, ale takiego nabijania się z tych kobiet, że one, że głupie, że to same sobie winne, bo, bo przecież dawały mu te pieniądze, no to, to trudno, mają co, co, co chciały, nie?
Mhm. Mhm.
Także one też jakby opowiadały tę swoją historię Co musiało być dla nich, tak jak mówisz, no ogromnym takim krokiem,
Tak. A to też jest leczące. Jak one się ujawniły i pokonały ten wstyd, to też już jest dużo, bo one to usłyszały na, na zewnątrz i mogą coś teraz z tym zrobić, jak już się nie muszą tego tak wstydzić, bo wstyd pokonały. To bardzo rozwojowe jest, wiesz, ujawnić swój błąd.
mimo że z drugiej strony może być też trudne, nie?
Hmm.
Tak jak słyszą o sobie jakieś takie opinie straszne, a ofiara to jest ofiara, nie?
No tak. Mhm. Tak, no ale zobacz, z drugiej strony jak będziemy zamiatać pod dywan, to nie, ten schemat zawsze będzie żył własnym życiem. Jak się będziemy wstydzić własnych błędów, to będziemy powtarzać własne błędy.
A mówiąc o takich rzeczach i mówiąc nawet te osoby, które padły ofiarami takich oszustów, zobacz, ile osób są w stanie uchronić też przed taką stratą, nie?
Tak, to też jest rodzaj misji, nie? Wobec innych, że ujawniając własną historię błędu, możemy innym dawać lekcje.
Także mówcie, opowiadajcie, nawet jeśli zostałyście oszukane, nie czujcie się głupio, nie jesteście głupie.
Hmm.
Ofiara to jest ofiara.
Tak, ofiara zawsze może nauczyć się czegoś ze swojego, ze swojej krzywdy.
I nauczyć innych, ustrzec innych przez takie opowiadanie właśnie.
Mhm.
Także jeśli cokolwiek się wam wydarzyło złego, zgłaszajcie to na policję, to też jest właśnie wyłudzanie pieniędzy, to jest przestępstwo karane z urzędu w Polsce.
Mhm. Tak.
Także nie wstydźcie się, walczcie o siebie, mówcie o, o nawet tych złych rzeczach.
I uczcie się na swoich błędach.
O, i oczywiście możecie uczyć się i ciekawych treści szukać w naszym podcaście.
Jasne.
Przypadki miłosne zapraszamy w każdy piątek i będzie nam niezmiernie miło, powtórzę tutaj, jeśli będziecie dzielić się naszym podcastem ze swoimi koleżankami, przyjaciółkami, znajomymi, będziecie nas udostępniać, jakąś reakcję może tam okażecie, dacie nam gwiazdki na Spotify'u, serduszka.
Mhm. Mhm. Będziemy wdzięczne.
Tak, i z góry dziękujemy.
O, dziękujemy.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Żegnam się z Wami, Wiola Nowacka.
I Ania Skoczek.